Dzisiaj gram z Elizą, więc, czyli Fabianką. Uczę ją ukończyć grę. To będzie bardzo trudne, więc no. Tam. No słuchaj, żeby ukończyć grę, mówię ci, jak kupić łom, nie? Tak. To wtedy idziesz do domu i musisz trafić dwa razy. Jak trafisz dwa razy, musisz brać najbogatsze rzeczy. Ale jeśli masz taki plecak, co masz, to musisz gdzieś z pięciu, bo więcej nie możesz wziąć. Czyli telewizora nie weźmiesz, jak masz. O kurde, dobra. Biorę, biorę, biorę. No i wtedy, jak musisz szybko zrobić na czas, bo inaczej cię znowu policja złapie. To chyba już wiesz, bo co zrobiłaś. Dobra. A jak później inne itemy są potrzebne do innych rzeczy. Młotek do zniszczenia sejfu, to wytryk do sejfu, a łom do... O, mam inny skin łoma i łom do domów. Albo do innych sklepów. Aha. No. No i se poradź jakoś. Ej, na chwilę mnie nie będzie i zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Widzowie. O, i jeszcze powiem coś Fabiance. Fabianka, jak coś, to kup sobie speeda. Dobra. Bo będziesz tak wolniej biegała. O, kupiłam. I teraz powinnaś szybciej biegać. Dzięki, teraz szybciej będę biegał. Wow. Dobra. To ja poczekam na nią i... No. Kurde, patrzcie. Patrzcie, co ona robi teraz. Szybko, szybko, uciekaj! Uciekaj! Uff, bym prawie zginęła. Co się stało? Nie, bo po prostu miałam mało czasu. Aha. Serio mało czasu miałaś? No. To się postaraj. No dobra, dobra. No.
Dobra. Chcecie więcej serii z tego filmu, bo ona już ma drugi etap, ja mam 15. Chcę znowu te różowe, bo miałem kiedyś. No dobra. I to wszystko z tego odcinka. Na razie, cześć. Dobra. Ale jeden Dobra. Dobra, to ja już przestałem nagrywać Fabianka. Ja przestałem już nagrywać Fabianka i dobra. Niszczę sobie ten. Dobra, to teraz tak. Fabianka, to chodź teraz tutaj. Kurde. Kurde, czekaj. O. Dobra. O nie! Jeszcze raz. O nie. Co ja taki słaby jestem? Pam. Ej, jak? Przecież trafiłem. Jak? Ale serio, to jest dziwne. Dobra. Warto jest najbardziej... Czekaj, dobra. TV. Dobra. A, jeszcze sobie diamencika wezmę na skiny. Dobra. Dobra. Dlaczego ja idę do małego domu? Ja idę do dużego. <gasps> Dobra, nie, dobra, nie, dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, żeby Fabianka się dobrze, dobrze tam radzi. Dobra. Dawaj, chodź, już prawie mam. Dobra, jest. Idziemy dalej, idziemy dalej. Ty. Ej, bo nas czuje, dlaczego? Nie wiem. Nie wiem, to takie to nudne nie będzie. Wchodzę tu, tu. O, nie. Dobra. Parkour. Dobra. Dawid Klich. Dobra. Puk. Cyk. Nie. Mało czasu. Jest! Jest. Pik. Dobra. O, nawet są obrazy drogie. To za mało pieniędzy. Ja.
Dobra. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jest. Teraz tylko sprzedam. Ukończony mam. Dobra. Ej, bo ja nagrywam. O kurde, o kurde, kurde.